Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejne auto na moim kanale sprzedażowym. Tym razem takiego <laughs> troszeczkę wyciągnąłem starszy model, o tak, bo może rocznikowo to on się tam kręci w tych rocznikach, które właśnie ja sprzedaję. Ale model starszy, bo jest to Citroen Xsara Picasso z roku 2006, pierwsza rejestracja 2007, salon Polska. Z silnikiem 1.6 benzyna niezniszczalnym, z przebiegiem 197 tysięcy, czyli bardzo małym. Z manualną skrzynią pięciobiegową. W wersji wyposażenia Exclusive moim zdaniem, chociaż nie jest tutaj, chyba wtedy jeszcze nie wiem, czy używał tego nazewnictwa Citroen, czy nie, ale z tą brązową dechą to właśnie takie wychodziły bogatsze wersje, które chociażby mają, tak jak ta tempomat, mają elektryczne szyby z tyłu, elektryczne i podgrzewane lusterka, elektryczne szyby z przodu <laughs> oczywiście też, sprzęt grający, jak tu widać, klimatyzację automatyczną, może już to odpalimy po prostu właśnie wszystko, żeby się nam tutaj ten samochód odpalił. I teraz od razu powiem, że tak, ktoś przyoszczędził na szybie, szyba była wymieniana przez poprzednią właścicielkę w 23 roku, co jest na szybie, i usunięto ten czujnik deszczu i zmierzchu. Czy potrzebnie, czy nie można by go było jakoś wkleić nawet w tą szybę, to już naprawdę nie do mnie. Leży on tutaj w schowku, <laughs> więc sobie zobaczycie sami, że tutaj żadnego kłamstwa jakby nie ma. I tylko nas to informuje, że nie ma tego czujnika deszczu i zmierzchu, nic to nie zmienia, światła sobie normalnie zapalamy, wycieraczki normalnie chodzą, więc jakby tutaj jak ktoś bardzo będzie chciał, to trzeba poszukać kogoś, kto będzie miał lekcję i podłączy i to usunie po prostu w ogóle, żeby się nie włączało i tyle. Tak jakby nie było z BSI, żeby to sobie tam gdzieś wyrzucił. A ja tego nie robię normalnie. Państwu tutaj mówię tak jak jest, tak jak ten samochód. To nie jest jego jakaś wada, więc bez sensu by było. Zaraz zobaczymy, czy tutaj... Aha, bo to autolighting, tak. Że ten autolighting właśnie to też nie ma, no czujnik deszczu i zmierzchu, więc jak tutaj światła ruszyłem teraz, to tak, że też będzie. Zaraz zobaczymy tutaj. O, przebieg będzie. 197 489, czyli tak jak mówiłem, 197 tysięcy. No i cóż tu jeszcze? Klimatyzacja automatyczna, tak jak mówiłem.
Słychać, że się załączyła. Od razu wiatraki poszły też w ruch. Teraz tak. Nawet schowek jest tutaj klimatyzowany. Samochód ma mnóstwo faktur na przeróżne, tam właśnie w tych torebeczkach jest ten czujnik deszczu zmierzchu, co mówiłem. Na przeróżne naprawy, nawet z tego roku jakaś faktura na 2400, bo tu było coś tam wymieniane, nie wiem, paski, alternatory i inne takie rzeczy na nowe zupełnie. Nie było tutaj żadnego rzeźbienia jakby po taniości. No więc auto jest tak jakby serwisowane naprawdę porządnie przez ostatnie lata, choć było bardzo mało jeżdżone. To też sobie tam Państwo zobaczycie w cepiku <laughs> rzędu 2000. Co widać po oponach. Opony z 20 roku są jak nowe. Jak nówki, totalnie. To są Nokiany całoroczne. W stanie nowym. <laughs> Tak bym to określił. No i co? Wewnątrz przesuper wygląda, w ogóle jest niezużyty. No i tak technicznie właśnie, tak jak ja jechałem tym samochodem, no to no tu nie ma się do czego przyczepić. Kurna, ten auto pięknie jeździ. Co tu dużo powiedzieć. Myślę, że to jest taki typowo auto bez wkładu, tak? Powiem tak, rozrząd był robiony na początku, jak pani kupiła, więc w 18 roku. Ja bym zrobił. Przy cenie rozrządu 260 zł plus jakaś tam robota. To myślę, że to jest już w tych czasach to naprawdę żaden wydatek i mieć spokój, tak? Ale jakby jeżeli chodzi rocznikowo, ma już parę lat, ale ogólnie <laughs> no to ten rozrząd ma przejechane tam nie wiem ile, no parę dziesiąt tysięcy, czy paręnaście tysięcy nawet bym powiedział, nie wiem czy tam 10 weszło. Trzeba tam dokładnie by było to sprawdzić. Prawda, i tyle. Autko w ogóle no nie wyciuchane, że tak powiem, no tam troszeczkę, no fotel kierowcy minimalnie, ale to jest no minimalnie w ogóle, tutaj podłokietniczek piękny. To wszystko w tych welurach, w tym prawdziwym takim weluru pluszu, tak bym to nazwał, no wszystkie te tempomaty, to wszystko jest naprawdę i to wszystko działa. Tempomat też działa, jechałem, działa, takie piękne Citroena tutaj na progach. No wersja jak na Salon Polska, to powiem, mega bogata. Stoliczki, roleta tutaj tylna, taka zasłonka, że tak powiem, taka, żebyśmy tam nas nie raziły światła na przykład, lub w ogóle słońce tam nam nie nagrzewało auta. To jest wszystko welurek, tutaj jest taki, że właśnie jak go tam przeczeszemy, to jest jaśniejszy, ciemniejszy, tak? Na tej zasadzie. Teraz są tak lekko rozłożone te fotele, żeby wygodnie było podróżować w trasy. Można je złożyć, fiknąć, wyjąć zupełnie. Bomba. Schowki, właśnie, schowki w podłodze przeolbrzymie. Dwa te schowki są Olbrzymy, bym tak powiedział. Naprawdę fajne. Czujnik parkowania. Zapomniałem, że czujniki parkowania samochód ma też sprawne. Olbrzymi bagażnior z deską, ze wszystkim, to tak jak się należy. Dwa takie, tak jak tutaj jest pokazane. Dwie wysokości otwierania tej klapy, nie wiem, dla niższych, wyższych. Nie wiem, co <laughs> twórca miał na myśli, ale niech tam będzie. Bardzo ładna alufelga. Tym niemniej jakiś tam ząb czasu już ją ugryzł, bo nie jest to najnowszy pewnie zakup. I troszeczkę już tam jest, no ale to też nie są takie, no to jest samochód używany, kurczę, nie przesadzajmy, o tak bym powiedział. No drugi ten schowek też pokażę, że jest, że ładny. No samochód przefajny, tylne szyby też mają elektryczne, nie każda Xsara ma, no. Tutaj mówię, to już nie jest tak, że jest wszędzie w każdym samochodzie to samo. Włączana poduszka powietrzna, żeby można było tutaj dziecko sobie przewozić. Tak jak mówiłem, klimatyzowany ten schowek jest. Tu jakieś takie mini schoweczki, żeby sobie jakieś drobiazgi nie latały po kabinie nam, tak? To jest z jednej i z drugiej strony. Tutaj taki duży schowek jeszcze jeden, popielnica jeszcze jakaś, także takich schowków, gdzie możemy coś upchnąć, jest mnóstwo. To jest regulacja chyba lędźwi w fotelu kierowcy. No, taki samochód, któremu niczego nie brakuje, bym tak powiedział. No niczego mu nie brakuje, jeżeli chodzi o no właśnie wyposażenie, bo cóż więcej nam potrzeba, żeby się sprawnie poruszać. Dzieci zawieźć i bezpiecznie, przede wszystkim bezpiecznie, ponieważ ona jest wyserwisowana, no jest, tutaj nic nie puknie, nie stuknie, ale to nie ma prawa, bo jest, no jest tak, tam czytałem tę historię serwisową, że to nie może pukać, no. Najnormalniej w świecie. Tutaj maglownica i coś tam, także no mnóstwo tego było. To, co mi mogli ci państwo powiedzieć i co były faktury, to tam są. To wszystko to jest. Silnik 1.6, 110-konny, ten zwykły. Tak jak mówię, to są jedne z najtańszych części do tego silnika, w ogóle do tego samochodu. Tutaj nie ma takich, mówię, nie potrzeba tutaj jakiegoś nie wiadomo jakiego finansowego wkładu. Patrzę teraz sobie, to widzę, że lampy oryginalne w ogóle w nim. Wiatrak nam się włączył, więc zamknę, żeby było troszeczkę <laughs> ciszej, żebyście mnie rozumieli, co mówię. No mówię, te wszystkie chromy nawet, jakby no, te chromy można się przyglądać w nich dosłownie. Przepięknie wyglądają. Auto suche, tu silnik suchy z góry, suchy z dołu.
Nie wiem, co tutaj jeszcze gadać Państwu. No, z zewnątrz też bardzo ładne auto w ogóle. No, nie ma rdzy. Ma jakieś takie tam delikatne ślady użytkowania, no bo był w Warszawie użytkowany, więc jakby nawet stojąc gdzieś tam, za przeproszeniem, pod drzewem na parkingu, to też go ktoś tam swoimi drzwiami, że tak powiem, dotyka. Ale no nie ma tu wykwitów, purchli, tu nic nie ma takiego. Także samochodzik no, zacny chociażby z tego powodu też. Bo już Xsarę w takim stanie zdobyć to już jest wyczyn. Więc tak, <laughs> 10 minut mi się zeszło z tym gadaniem o tym samochodzie. No ale to jest wyjątkowe auto. Myślę, że tam w niezłej cenie można sobie kupić bardzo dobry samochód. Link do ogłoszenia będzie jak zwykle tam gdzieś w komentarzu i w opisie. Zapraszam.